Skończyłem.
Albo i nie witaj. Niektórzy z was mieli zapewne sytuację tego typu, że czekając na autobus, tramwaj lub pociąg, no nie, no pociąg nie, zauważyli starszą panią, która stoi obok was z laską. Widzicie, że się ledwo rusza, ale gdy podjeżdża autobus, wszystko się nagle zmienia. Zaczyna się walka o wolne miejsce. Widzisz, że babcia ledwo co chodzi, ale gdy zauważy te wolne miejsce, zmienia się w fla... Bo wiesz, jedziesz sobie pustym autobusem, podejdzie do ciebie starsza babcia z tekstem: Synku, mógłbyś mi udostępnić tego miejsca? Ale masz cały autobus wolny. Halo. Wtedy babcia...
Skończyłem. Nie śmiej się.
Kolejnym problemem, który mnie chyba irytuje, który jest chyba trendy teraz, to są wybory. Ale nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to,